Dzień dobry. No i wczoraj mieliśmy cudowne spotkanie naszych dwóch bokserów na ringu. Był to yy, Donald Tusk i wszech nam panujący Karol Nawrocki. I jak dobrze wszyscy widzieli lub też nie widzieli, no ale uważam, że tutaj w tym starciu Karol Nawrocki dostał psztyka w nos, za co, za co ja się bardzo, bardzo cieszę, bo pora trochę, mm, tak kolokwialnie powiem, na dupie posadzić człowieka, który nie wiadomo, czy wygrał te głosy i żeby trochę się opanował, jak już ma tam siedzieć pięć lat na tym stołku, ponieważ to rozdawnictwo tych we- wetów, <laughs> wetów pan będzie, to będzie, Nawrocki to na pewno, ja już niedługo coś wymyślę na niego, że to prezydent, prezydent wet, wet może, wet, prezydent wet, że powinien y, troszkę się uspokoić z tym. Bardzo pięknie mi się podobało, że oczywiście mm, na, to słychać było, bo to takie dudowe wyszło, na polecenie y, prawda, Jarosława. On wyszedł i zaczął tam pitolić, nie? Pitolić to, pitolić tamto, nie mając zupełnie ani faktów. Wypowiedział się, powiedział, co ma do powiedzenia i na co premier Donald Tusk zaczął mówić. No i zgasła mina. Widziałem, później oglądałem to, jak obejrzycie, to jeżeli macie ochotę, dobrze jest sobie przybliżyć, że po pierwsze zachowuje się jak dziecko mimo tych czterdziestu dwóch lat, patrzy w sufit, w sufit, jakieś głupie uśmieszki robi, jak to jest głowa państwa, yy, która ma reprezentować Polskę, to ja wam Polakom gratuluję tym, wiecie, z tej prawdziwej Polski, o tym za chwilę. To to było takie bardzo słabe. Być może, ja też się tak zastanowiłem, jako bokser, wiecie, bokserzy i bramkarze mają to do siebie, że mają odbite głowy i tam nie do końca te klepki są poukładane. I tutaj możecie się kłócić ze mną, bo że co ja opowiadam i w ogóle bla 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 bla. No to poczytajcie sobie, porozmawiajcie z bokserami, nawet w tej amatorskiej klasie, co oni mają w głowach, czy z bramkarzami, którzy bronią. To jest właściwie ta sama sytuacja. Na tyle uderzeń, ile dostają, więc te klepki w głowie tam niestety nie pracują tak jak, że tak powiem, u zdrowego osobnika. I teraz, jeżeli on się tak zachowuje, jeżeli on robi takie miny, to może jak pojedzie do, <clears throat> do trzeciego września do Stanów Zjednoczonych, a może porobi takie miny, tam już Trump dla niego Przygotował ten domek, tak, już pokazują to wszędzie, w czym to nie będzie spał Nawrocki, więc już będzie jakiś taki mm, otumaniony, oszołomiony tym bogactwem i tym, jak go przyjęli, więc już tam telewizja Republika i ta, nie wiem, tam ja już nie wiem, jak oni się nazywają, tam teraz Polska, czy tam yy, coś tam w tej Polsce, <clears throat> ten sam chłam, yy, już tam na pewno kamerkę w tyłek mu włożą, żeby pokazywać, jak to został przyjęty przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, jednocześnie oślepiony przez ten syreni program. Nie wiem, przepraszam, pan jedzie, pan śpi, nie wiem, skręcać. Ja może skręcę, bo nie wiem, pan... On tak po prostu tak przyspieszył do pięciu, żeby zajrzeć śmierci w oczy. No dobrze, tak to jest z tymi w tych B M W czasami. Ech. <coughs> Przepraszam. I idąc dalej, on dojechał. Może hamulca nie ma, może on po prostu na luzie jechał, na luzie. Na luzie na prostej drodze. E, już tam jest przygotowywanie i będzie opowiadanie o tym, natomiast nic nie zostanie ugrane, nie sądzę, aczkolwiek bardzo bym chciał. No i teraz, co jeszcze mogę powiedzieć? No na pewno bardzo też pięknie zachowuje się nasz prezydent, kiedy poprawia premiera i rzuca mu słowa, które ma wypowiedzieć, kiedy powiedział, że ciężko pracuje. Ciężko pracuje. Dwa razy powtórzył premierowi. Premier nie powtórzył tego zdania, tylko powiedział, nie wątpi. On nie wątpi, no bo jak tyle jest wetowanych ustaw, to na pewno ciężko pracuje i wie, o co chodzi. No dobrze, jak, jak w tym wygrywamy my, jako, jako ludzie, Polacy? Przede wszystkim widzę, że Donald Tusk, to jest moje odczucie, już teraz też rozumiem, dlaczego Bodnar został zdjęty ze stanowiska ministra sprawiedliwości, bo Bodnar em, robił to bardzo pieszczotliwie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Tusk powiedział, premier Polski, jak dojdzie do władzy, jak rząd jego wejdzie, K O, to on wprowadzi to prawo, że w razie wet, które robił notorycznie nasz były prezydent hobbysta, że rozporządzeniami będzie zdejmował weta, i powiedział to wprost do, pre- do prezydenta, kiedy zaczął mówić o wiatrakach, że wiatraki i tak wejdą. I to był knockout. To był knockout, bo od razu, jak widzieliście, Nawrocki spuch i spojrzał, co się dzieje. To samo te kłamstwa o inflacji, o tym podatku, który nie wszedł na alkohol ani na cukry, który jest największym podatkiem, tak, gdzie mogłoby ten budżet państwa zostać zreperowany, a jednocześnie e, byście mieli na te swoje benefity. No i to też bardzo mi się podobało, ale to przepiękna gra, w ogóle takie wow, Że przejęliśmy rząd z takim długiem, z taką inflacją, jest teraz taki dług i taka inflacja, więc panie prezydencie. Podobno za zamkniętymi drzwiami oglądałem wywiad z Żurkiem, ministrem sprawiedliwości, i, i podobno za zamkniętymi drzwiami, i to sam pan minister sprawiedliwości, pan Żurek, powiedział, że Karol Nawrocki dostał takie strzały i prawdziwe e, liczby i kwoty, nie te, które zakłamuje rząd, doktorzy typu Czarnek, czy tam Błaszczak, czy inni. Ja myślę, że oni się po prostu boją. Oni srają w gacie, że jak ci dojdą do takiej władzy, mieli dobrze, oni się cieszą, że prezydent nie jest całe szczęście z tej koalicji, bo oni by już wszyscy siedzieli, podejrzewam. A jak nie, to na pewno by mieli jakieś sankcje, żeby na nich pozbierać wszystkie dowody. I to było pięknie pokazane, że powiedziano o tym, co zostawił tamten rząd, co odebrał premier Tusk i jak z tym trzeba walczyć. Ja mam jedno takie stwierdzenie, bo nie dojechał ten na pewno, co tutaj mi wypisuje, jak to jest prawicowy, czy ta, co wypisuje, która jest prawicowa i uważa, że ja jestem taki czy inny. Chciałem tylko powiedzieć, że wyją to wilki, że ostrzegają, a kwiczą to świnie odrywane od koryta. Także chciałbym też zdrowiu, jak chcecie już Państwo tym hejterom pisać, to jakbyście nie pisali, że oni wyją, tylko że kwiczą. Zobaczycie reakcję. Także takie to piękne spotkanie było, mam nadzieję, ściskam w sercu, że, a wracając jeszcze tylko to o tych, co to dla nas oznacza, oznacza, że wiatraki będą, będzie tani prąd, bo pan premier Donald Tusk powiedział wprost, że to jest na razie, na ten moment jedyna tania alternatywa. I tylko taki jeden strzał na koniec a propos prądów, które chcą zrobić nasi opozycja wraz z prezydentem, czyli węglowy prąd. W tym roku siedem miliardów złotych trzeba dopłacić do wydobycia węgla, żeby był prąd. Więc proszę was, pomyślcie, ci, którzy myślą i patrzą na to. Miłego dnia, cześć.
Ale proszę się nie krępować, panie prezydencie. Przy pańskich talentach dyplomatycznych być może, być może uzyska pan, yy, to w to nie wątpię. Tak, tu wszyscy słyną z pracowitości w tym budynku. I mm, to nie jest złośliwość, nie, nie, to pracowitość, prac, naprawdę komplement, jak wiecie, pracowitość w tym budynku bywa czasami bólem głowy w innych budynkach, więc, więc mówię o tym z pełnym, z pełnym